No, przyjechał pan ambasador Rosji.
Ale to, wiesz, no to słuchaj, trzy cztery dni i oni, oni, już, oni już byli zapoznani. <laughs> Szybko to szło wtedy. To jak już przeszło przez tą Wisłę, to to już... To nawet, nawet,
Dwa, dwa tygodnie było przekroczenie przecież Odry w ciągu dwóch tygodni pod Kostrzynem.
a ja nawet, ja, ja nawet czytałem w pamiętnikach Żukowa, nie, że on, on już był pod tym, pod Odrą, to kazali mu się wstrzymać. Bo Rokossowski musi naprawdę...
O, bardzo przepraszam. So.
To nie tak szybko idzie, to nie tak szybko i nie tak łatwo idzie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Przeczytaj o Grudziądzu,
Tutaj się do was latać.
Tak.
przeczytaj o Grudziądzu, przeczytaj o Gdańsku i będziesz wiedział, jak
Ja wiem, tam było ciężko.
Wał Pomorski, inne rzeczy, tak.
Tak, ja wiem.
Chyba tam jest oczyszczone.
Ale, ale wiesz, ale, ale Żukow, Żu, Żukow Poznań ominął.
Tak, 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 tak. Środek mamy.
Jeżeli chodzi o Żukowa, to raczej nie, ale ja sam potem nie szatniak nazywali. Autentycznie, jak przyjechał do Katowic koniec, to jeszcze były czasy Ziętka, generała, i staliśmy w takim szpalerzu po prostu w urzędzie wojewódzkim. Koniec się obrócił, zobaczył, nie.
Troszkę dalej pójdzie panowie, żeby tam było.
Służby fotoreporterskie <laughs> uwijają się jak w tropie.
Służby, tak.
Jak widać, służby odgarnie, odgarniały przejście. Nie trzeba chodzić po śniegu. No, jesteśmy dzisiaj dobrze pilnowani przez nas, przez policję. No to bardzo dobrze. Może za czasów tego ministra, tego premiera, może choć to będzie trochę tak uczciwiej, dyplomatycznie, że tak powiem. No tak, tak. A to widać. No cóż, pod pomnikiem już stoi delegacja chorągiew słowiańska ze Stowarzyszenia Słowiańskiego.
Obstawa wszędzie naokoło. Policji po cywilnemu. Ej, bardzo dobrze.
Prezentuj sztandar.
Trzy kroki. Czapki z głów. Pokłon. Baczność. Lewo, lewo, marsz.
Czy ja... Dobra, dobra. Dobrze, ja pójdę. Ja, pójdę, ja pójdę na lewo, bo kwiaty są po prawej. To jest yy, tego. Stop.
Jeju.
Już. Yy, pokłon, pokłon. Lewo.
A to delegacja ze Świętokrzyskiego. Żadna rady.
Pokłon. Ojej.
Poczet sztandarowy baczność. Prawo zwrot. Za mną marsz. Prezencie sztandar. Cześć pamięci żołnierzy Armii Czerwonej i Wyzwolicieli Warszawy. Pochylmy czoło. Baczność. Lewo zwrot. Za mną marsz.
No się parę słów powiedzieć.
Panie ambasadorze, tak do wspólnego zdjęcia, panie Szanowny, witam serdecznie.
Tak. Ja też wspólne zdjęcie wyślę.
Proszę, ustawmy się. Yy, tak. Yy, Andrzeju też zrobisz, czy nie?
No zrobię, zrobię.
Tylko weź, weź od razu latarkę.
Jeszcze chwileczkę, proszę.
No tak.
Dziękuję.
Już? To może jeszcze, może okrzyk. Słuchajcie, może Roland. Może jeszcze okrzyk.
Zresztą nie dziwię się, pan ambasador tu jest zawsze, żeby wspomnieć pamięć rosyjskich, radzieckich żołnierzy, ale także i polskich, którzy walczyli ramię w ramię. Panie ambasadorze, ja w związku z tym, że w Polsce są zmiany polityczne, ja tak chciałem pana ambasadora zapytać, Czy spodziewa się pan jakiejś zmiany polityki, choćby tej historycznej, związanej właśnie z upamiętnianiem naszej historii? Bo nie wiem, czy pan wie, też politycy Platformy zaczęli mówić, że tą taką, ja też uważam z gruntu antypolską instytucję, jaką jest I P N, zamierzają zlikwidować, przynajmniej mówią o tym. I, i już tam prawica, która już nie rządzi, boi się o pamięć żołnierzy wyklętych. Czy pan myśli, że coś pójdzie dalej i zacznie się jakieś odkłamywanie historii w Polsce?
Ja nie mam żadnych przyczyn, żadnych przesłanek do, te, do, do tego, żeby oczekiwać jakichś, jakichś zmian na lepsze w naszych stosunkach.
Mhm.
Na przykład dziś dostaliśmy notę z M S Z-u o to, że nie, nie, nie rekomendowano nam prowadzić dzisiejszą ceremonię, bo siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku nie było wyzwolenia Warszawy i ten dzień nie jest świętowany w Polsce jako dzień wyzwolenia stolicy.
Mhm. Aha. O. Mhm. Cicho.
No i więc na tle sytuacji międzynarodowej to będzie akt nieprzyjazny w stosunku do Polski.
Mhm.
Ja tak naprawdę nie, nie, nie rozumiem,
Mhm.
jak to będzie akt nieprzyjazny.
To z M S Z-u, przepraszam, tak?
U, u, tak, uczczenie pamięci naszych żołnierzy, którzy zginęli w walce z faszystami o wyzwolenie Polski.
Nie z od władz Warszawy. Mhm.
Jaki to jest akt nieprzyjazny?
Mhm. Mhm.
Ja tego nie rozumiem. Dlatego
Czyli, czyli no, to dużo mówi.
na, ra na razie wszystko, wszystko pozostaje tak, jak było.
Mhm. Mhm. A w stosunkach e, obecnych już, zostawmy historię, czy oczekuje pan i spodziewa się jakiejkolwiek zmiany w polityce Polski wobec Rosji?
Również tak samo, no, polityka, his polityka historyczna to jest e, e, część składowa e, polityki w, ogóle, w ogóle oczywiście i oczywiście, że e, ogólny klimat e, e, działa również e, i, i na politykę historyczną, więc e, tak samo jak i w stosunku do polityki historycznej, na razie żadnych e, oznak na to, że będzie lepsze.
Ja retoryczne pytanie, ja zadaję sobie. Mm. Jasne. Mm. Mm. Znaczy są chyba, bo jedna z pierwszych wypowiedzi nowego ministra spraw zagranicznych, czyli Sikorskiego, była taka, żeby Zachód zaczął wysyłać broń dalekiego zasięgu, także to chyba też rzeczywiście mówi wszystko o tym, co nas czeka.
Tak, no, ni, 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 nic, nic nowego.
Nic nowego. Dobra, dziękuję panu, panie ambasadorze.
Można?
Jarku?
Czy możesz, Jarek?
Widziałem pana ambasadora, nie mam Jeszcze chwilę, tylko, tylko,
Jarek, jeszcze rączkę dwa słowa.
Dobra, dobra, ale ja, ja miałem zamiar, no
tylko.
No,
spokojnie, no. Przecież będziemy jeszcze jeździć po różnych miejscach i będzie pytał. Słuchaj, bo ja mam to samo pytanie do ciebie, jako przewodniczącego spadkobierców.
Tak, tak.
No to chodź, odejdziemy trochę.
Momencik, momencik. Jarku, chwileczkę.
Co to?
No nie, no,
Pa, pa,
To ja decyduję, to
nie ja.
momencik, momencik.
ja robię.
O, w każdym razie, panie ambasadorze, z, nas, z naszej strony Stowarzyszenia Spadkobierców obiecujemy, że będziemy...
Jeszcze jedno. Dziękuję. I teraz zrób zdjęcie jeszcze.
Powtórz to jeszcze raz.
Niech będzie jasne. Kto jest za?
Nie no, to symbol jest.
Dziękuję.
Panie Teodorze, z naszej strony jako Stowarzyszenia Spadkobierców i organizacji, które z nami współpracują, my obchodziliśmy i będziemy obchodzili co roku to święto wyzwolenia Warszawy przez Armię Czerwoną.
Dziękuję bardzo.
I będziemy to publikować i sądzę, że po prostu budzić naród polski do tej świadomości, do wdzięczności normalnej, ludzkiej, bo bez tego po prostu następną tra- tragedię będziemy sobie na głowę ściągać. Także taka jest prawda i to będziemy podtrzymywać, o to walczyć. Nie ma innego kierunku.
Ja powiedziałem, że na razie nie
Jeżeli...
Nie ma.
mam przesłanek do tego, żeby oczekiwać zmiany, zmian na, na, na lepsze, ale jestem pewien, że wcześniej czy później normalne czasy, normalne przyjazne stosunki między e,
Ludzie wymuszą.
Słowianami.
Rosjanami a, a, a Polakami powrócą.
Tak, ba- bardzo dziękuję.
Więc
Zresztą nasza nazwa, tak, Stowarzyszenie Spadkobierców Polskich Kombatantów drugiej wojny światowej zobowiązuje, także no nie mamy innego wyjścia i, i cieszymy się z tego, że takie szczytne zadanie w naszej nazwie, naszym statucie jest zapisane, że możemy w tych trudnych czasach, zresztą zawsze są trudne czasy, właśnie walczyć o prawdę i o normalne stosunki przyjacielskie i współpracę i z Rosją, ze Wschodem, z Białorusią i z wszystkimi państwami.
bądź, bądźmy, bądźmy dobrej myśli.
Pokój tylko jest warunkiem normalnego rozwoju, no i pamięć oczywiście o tych, którzy oddali życie, krew i zdrowie za wolność, za ocalenie narodu polskiego i naszej stolicy Warszawy. Także dziękuję panie ambasadorze za
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
obecność dzisiaj, że możemy razem wspólnie to świętować.
Dziękuję bardzo.
Ja pozwolę sobie dodać, panie ambasadorze, że jesteśmy wdzięczni, że tu razem z panem jest delegacja na czele z chargé d'affaires ambasady Republiki Białorusi. Białorusini to Słowianie, to nasi przyjaciele. Oni też tutaj leżą w polskiej ziemi podczas wyzwalania tych terenów naszej ojczyzny spod okupacji hitlerowskiej. I tego nie zapomnimy. Dziękujemy serdecznie, że panie chargé d'affaires, że pan jest tutaj ze swoją grupą.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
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 A może panu mogę tak zadać?
Prawdopodobnie w Rosji. Ostatnie zdjęcie z Moskwy widziałem.
Nie, może jeszcze ambasador, panu ambasadorowi rękę podam.
Coś ciekawego.
Dzień dobry i do widzenia. Do zobaczenia dziewiątego maja.
Do zobaczenia. Do zobaczenia.
A dwudziestego trzeciego lutego?
No to też, jak ktoś mnie powiadomi.
Gdzie będzie dwudziestego trzeciego
Wszyscy byli, tak i będą. Za rok będą, za dwa będzie jeszcze więcej.
Jeszcze nie wiem, nie jest.
Jeszcze nie wiadomo gdzie.
Ja myślę, że też.
Też tutaj, lutego.